A w sumie tam leżą te rzeczy.
Hej, czołem, witajcie gorąco. Dzisiaj mam u siebie na kanale gościa, Kasia. Pewnie już ją znacie.
Cześć.
Myślę, że tak, wszyscy Kasię znają. Słuchajcie, bardzo spontaniczny film. Kasia dzisiaj będzie mnie malować. Także nie wiem, co to będzie, nie wiem, jak to będzie, już się boję, ale nie pamiętam, kiedy ktokolwiek mnie malował, oprócz, tak, Łukasza, bo był niedawno taki film, gdzie malował mnie mój kumpel.
Ja też.
No ale to był wyjątek, naprawdę wyjątek, nigdy nie daje się nikomu malować, tak więc Kasia jest chyba drugą osobą po Łukaszu. Um, I bardzo jestem ciekawa, jak będę wyglądać oczami kobiety, oczami kogoś, kto uznaje raczej minimalistyczne makijaże, umówmy się, prawda?
Tak, tak, tak.
No bardzo takie, tak.
Bro, takie du dużo, brązo, dużo brązowego. <laughs>
Dużo neutralnych, dziennego takiego efektu, makijaże bardzo klasyczne.
Tak, tak. Mhm. Mhm.
Także może już bez zbędnego gadania, co, zaczynamy?
No okej, ja nie mogę się doczekać.
No to dobra, zaczynamy.
Baza z marka Jacobsa? To jest ta kokosowa bodajże, nie?
Mhm.
Z wodą kokos...
Tak, taka bardzo nawilżająca.
Z wodą kokosową. Jak dobrze pamiętam. A tyś wytarła w ogóle tą bazę?
Tak, wytarłam. Mhm.
Dobra. Tak, bo to jest film na spontanie, zaczęłam Dominikę malować, a Dominika: ej, a może nagramy film? A ja, o nie! <laughs> Ale baza...
No co, tak najfajniej.
No, na spontanie. Ja robiłam zombie, ale nie robiłam ludzi.
No dzięki, wiesz, mogę być jak zombie.
<laughs> Serio. Ja robiłam charakteryzację do marszu zombie kilka razy, ale człowieka tak konkretnie malować, to malowałam w liceum koleżankę.
O, w sumie to ja jestem jak zombie, bo poszłam spać o godzinie piątej trzydzieści dzisiaj. Wstałam o godzinie nie, dziesiątej. No to jak zombie.
No.
Prawie że. Co to mamy?
No, mam nadzieję, że Eveline Cosmetic Liquid Control Mattifying Drops Foundation, czyli ten, ten podkład z babyface'em, nie?
Ja wszystkie,
Co ma dawać efekt babyface.
wszystkie kosmetyki Kasia wybiera, ja jej tutaj nic nie sugeruję, żeby nie było. Tak więc będzie dużo y, kosmetyków pewnie, które już dawno się nie pojawiły na moim kanale. E, pokaż ten kosmetyk. Tutaj mamy tak, podkład z Eveline. E, ale to jest fajny podkład, to jest dobry wybór. Ja lubię ten podkład.
No.
Fajny na lato, bardzo fajny, leciutki.
On robi
Spierdział się właśnie.
zło wcielone. Dobra, mam nadzieję, że się uda.
Nie chcesz gąbki?
Spokojnie będzie. Się nie stresuj.
A se rób.
Se robię, ej.
A, się nie wtrącam.
No wiesz, ja to tak tego podkładu daję naprawdę mikro, mikro, nie? Pomaluję cię jak, tak, jak ja bym się malowała.
Mhm. Dobrze. Bardzo dobrze.
Więc prawie w ogóle prawdopodobnie
Już czuję, że efekt będzie ciekawy i inny.
mikro. <laughs>
Nie, myślę, że będzie inny efekt niż, wiesz, ten, do którego ja jestem przyzwyczajona, bo ja zawsze, no jak robię makijaż, no to albo robię taki mega hard, hardcore, albo robię taki już naprawdę minimalistyczny.
Hardcore. No a ja dołożę jeszcze troszkę, no.
Ja u fryzjera w ogóle mogłabym nie wychodzić. O Jezu, uwielbiam.
Tak?
No. Jak ktoś mi grzebie, bawi się z włosami tutaj. Mm. Normalnie uff, najlepszy relaks.
No ja ostatnio spędziłam ponad pół, półtora właśnie godziny. Trzy dni temu.
No, masakra.
U fryzjera, bo się właśnie pozbywała tego całego zła, które mi <laughs> zostało na włosach. Znaczy ja generalnie czuję się jak po prostu, wiecie, Grażyna z osiedlowego. <laughs> Sorry, bo ta fryzura jest straszna. Tu pod no... Wąs jeszcze. Wąs, wąs. Wąs.
Nie jest źle, nie jest źle.
Nie, ja się strasznie nie lubię w zbyt krótkich włosach, nie? I to jest ten twój tutaj dziad.
Aha, tak.
Zakryję ci zaraz dziada czymś innym.
A, dziękuję.
Dziado, dziado.
To jest Zenek, nie obl- o, nie obrażaj Zenka. To jest moja nowa miłość. My się kochamy.
<laughs> No, tak, a potem stoję obok ciebie. Nie ciś tego! Nie rób te, gdzie te palce? Gdzie mi lizujesz gąbkę? Ona jest mało pyszna.
No, no co no?
<laughs> Ona jest mało pyszna.
Nigdy nie próbowałam, jak smakuje.
Bourjois Healthy Mix Anti... coś tam?
Antifatik.
<laughs> Anti-fatigue, anti-stress.
No, no, no. Aha, aha. Taki korektor, no, rozświetlający. A jaki to jest odcień?
Mm, pięćdziesiąt jeden Clear Light. Jezu, a jaki puder? O matko boska. <laughs>
Nie wiem.
Nie wiem.
Wybieraj.
O. Zło.
Kombinuj.
Tak, trochę na powiekę.
Kombinuj, dziewczyno, nim cię coś tam przeminą. Jak to było?
Mnie już dawno przeminęło. <laughs>
<laughs> Tururu, tururu.
Tak, ja już, ja już czysta esencja starości, wiecie. Starsze panie już tak mają.
Oj tam, oj tam.
Oj tam, oj tam.
A wiesz, że też go używam do pudru często?
Tak?
No, lubię go.
Ja go tak intuicyjnie, ale wiesz, ja ci muszę tutaj rozprostować, żeby ci nie ten...
Tak. Dobrze. No to już ten wiek.
I patrz, puderek, który Dominika bardzo lubi, to jest Bourjois Poudre de Riz de Java. Czy jakoś tak?
Też nie umiem przeczytać.
<laughs> Nie umiem.
No, taki z Bourjois. No, takie ładne, ładne opakowanie.
Taki, taki, taki z burżuja, wiecie. <laughs> Czekaj, czekaj, bo znowu się...
A wiedziałaś o tym, że Bourjois to jest w ogóle Chanel firma?
Tak?
Aha, tylko to jest tańsza jakby linia.
O.
No.
Wow, to jesteśmy tacy... To, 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 brzmi, to brzmi tak jakby luksusowo.
Poważnie.
<laughs>
Ale to, nie, poważnie ci mówię, że właśnie mnie uczyli i szkolili jeszcze w Anglii, że e, właśnie Bourjois należy do Chanela, tylko to jest właśnie, to jest ta sama fabryka, wszystko to samo, tylko że jest linia po prostu ten.
Mhm.
I niektóre produkty są bardzo podobne do siebie.
Zamknij. Eveline Matte My Day. Bitch.
Tak, brzoskwiniowy, bardzo fajny.
Bardzo fajny puder. No, super, ładnie pachnie brzoskwinkami, jest taki wygładzający. Ja...
A ja lubię go, bardzo go lubię używać.
Tak?
Mhm, często go używam.
Ja lubię generalnie tylko i wyłącznie omiatać twarz, chyba że nie robię makijażu w ogóle. To sobie tylko pudruję te strefy, które mi się świecą.
Mhm. No bo ty też masz suchą cerę, nie?
No, dlatego ja w ogóle nie używam makijażu, nie? Prawie w ogóle. Dzi- dzisiaj zrobiłam litopet.
<laughs>
Tak.
Moje ulubione. Takie drugstore'owe oczywiście, nie?
No, on jest, wiesz, on się fajnie wpracowywuje, ten mięciutki pędzelek.
Takie, tak, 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 tak.
Drugstore'owy, czyli za mało, za mały pieniążek.
E, taki, e, tak, za małe pieniążki. No, w sensie taki, e, jak się nazywa, że... Czekaj, bo myślę ciągle. <laughs>
<laughs> Boli? Boli?
No, boli, boli.
<laughs> Spoko, dobra. Puderki mamy pozamykane. Teraz warto by zrobić brwi. No bo... Aha, jeszcze kontur.
Sklepowy. Nie, ciągle jeszcze myślę.
<laughs>
<laughs> Czekaj, bo się zatrzymałam.
Zbiecha.
No, że taki drogeryjny. O, drogeryjny, to jest to słowo.
O, mamy to!
Drogeryjny.
Mamy to! Au, weszłam w lacie. <laughs>
E, to jest z Primarka.
Ci zrobię brwi tak, jak ja sobie robię. Ale będziesz krzyczeć. Uhu, będzie, będzie krzyczeć.
Ale ja bym chciała, ale ja chcę, bo mi się podobają. Nie, mi się twoje podobają bardzo.
Tylko że ja mam strasznie grube brwi.
Tylko ty masz inne niż ja.
No. Właśnie.
No. Także powodzenia.
No.
<laughs> W końcu zobaczysz, jak to jest.
No, ja już, ja już dzisiaj... Mm,
Zawsze krzyczała na mnie, że o, bo za mocno maluję brwi, bo to, bo tamto się jej nie podobało. A ja mówię, czekaj, czekaj, ja wiem, jakie mam brwi, one nie są takie łatwe do ujarzmienia. I dzisiaj miała okazję się przekonać i co? Wymiękłaś. No, o, o.
tak, bo przygot- Dominika przygotowuje, przygotowuje, przepraszam, <laughs> cykl y, filmów dla was. I trzeba troszeczkę odrobi-, tak, odrobinę charakteryzacji do tego i to kurczę ciężko.
No i tak robiłyśmy testy. Próbowałyśmy. Tak. Tak. No, z mojej...
Ale, ale chyba, chyba znalazłyśmy rozwiązanie, nie? W kwestii, y, w kwestii, no ale, ale więcej wam nie powiemy.
Moich brwi. One nie chcą iść na ugodę, nie chcą się, bo...
Nie, on, nie, te brwi to jest zło wcielone. <laughs> Dobra.
No, to jest prawda.
Dobra, muszę się niestety oprzeć.
Skup się. Tak.
Nie, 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 byle nie za mocno, wiesz.
No, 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 no.
No. Tak i wiecie, jest, wie, wiecie jakie najgłupsze pytanie zadałam Dominice ostatnio?
Hmm.
<laughs> Dominika, czy ty naprawdę masz na nazwisko Mizia?
No i jak to?
No, <laughs> to była najgłupsza rzecz ever. Bo ja, wiecie, bo sporo osób myśli, że Mizia jest, jest ksywką, a Mizia jest nazwiskiem.
Ksywką.
I sporo osób tutaj właśnie na Podbeskidziu w Żywcu ma, ma tak, tak, dokładnie.
Tak. Tutaj to jest takie bardzo popularne, że co druga chałupa na wiosce to jest mizia.
Także, <laughs> Także wiecie, ja też popełniam błędy.
Spoko.
<laughs>
<laughs> Wiesz, że kupiłam tą kredkę? Z czego ja kupiłam? Nie z Wibo. Z...
Catrice chyba, Catrice.
Catrice.
Wiesz, ona mi się skończyła chyba w dwa tygodnie?
Tak? To ja, to ja ci mogłam tą, tą z Wibo przywieźć, bo ja mam zawsze zapas.
No, tak, to normalnie tak. Nie, bo wiesz, kupiłam taką cienką i wiem, że to nie była ta Wibo, którą ty lubisz, tylko ta druga, bo była jakoś na promocji, ale wiesz, też, też cieniutka była.
Mhm. Mhm.
Fajna, ale mówię ci, w dwa tygodnie i nie było kredki.
O kurde.
To normalnie tak. No.
No to muszę ci przywieźć.
Masakra.
E, żel do stylizacji. <laughs> Eylure Brow Control and Shape Gel.
Rzadko kiedy używam, także cieszę się.
Użyłam dzisiaj. Je, to nie jest, słuchajcie, beton y, z Golden Rose. Ja kocham y, po prostu ten żel z Golden Rose, ten taki klasyczny do, do utrwalania. Nie ma nic lepszego, nawet Anastazja mi, mi nie daje rady. Więc ja po prostu kocham Golden Rose.
A ten jest taki lżejszy.
A ten, ten jest po prostu taki ujarzmiający, ale no dla mnie to trochę za mało. Ja lubię, wiesz, konkret.
Ja w ogóle, ja w ogóle nie używam takiego żelu. Rzadko kiedy.
Tak?
Mhm. Bo jak daję pomadę, to wiesz, pomada mi trzyma, wiesz, jak ona zastyga.
A, ja, ja nie umiem w pomady. Zresztą już w filmie mówiłam, jak zrobię, jak, jak rysuję sobie pomadą, to robią mi się takie insta brow i tak <laughs> i wyglądam jak, jak, jak taka wiedźma, tylko mi kotła brakuje.
No. Mhm. No wiem, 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 wiem. No to jest prawda. Ale ja teraz znalazłam taki patent, że jak namaluję sobie, zrobię sobie pomadą wszystko, to jeszcze biorę, wiesz, yy, taką spiralkę do wyczesywania i wyczesuję samą górę, żeby ona była taka lżejsza.
Mhm. Mhm. Aha. No to ja to właśnie robię tymi żelami.
I wygląda to ładniej.
Ja właśnie to robię tymi żelami, że właśnie ten, ten przód tutaj unoszę.
No, no.
Tylko on jest taki delikatny właśnie ten żel i on tego nie trzyma.
Mhm.
Malowaniem rzęs będzie trudno. A to sobie może sama pomaluję.
Nie. Ty mnie malujesz dzisiaj. Nie. Mm.
Dobra, brewki mamy zrobione, teraz machnijmy sobie kontur. Kat Von D, przepraszam, Shade and Light, paleta, którą nie potrafię pracować. <laughs> Ty lubi, y, y, zasugeruję się dziurą.
A, a, a,
<laughs>
ale czekaj, ale ty pierwsze dzisiaj robisz co? Że ty mi najpierw podkład, y, ko, y, tutaj wykończenie i dopiero rzęsy będziesz i oczy robić?
Znaczy ja robię tak, że ja robię gołą twarz, robię sobie brwi, dopiero potem konturuję, no.
No. No. No, no, no. I dopiero oczy robisz, dajesz cienie?
I dopiero oczy robię, a na końcu, wiesz, a usta.
A na końcu co właśnie? Co?
<laughs>
Aha. No okej. Spoko, no to działaj.
Ja jestem dziwna, ja, ja ogólnie makijaż robię z, zupełnie nie tak.
Nie no, nie, nie ma tak nie tak. Po prostu każdy ma swoją, wiesz, technikę tak, rutynę i tak.
Technika, nie?
Obrócić ci, tak?
Mm, spoko. Bo ja chcę tak delikatnie, żebyś była dzisiaj taką delikatną rusałką.
Będzie ci. O, rusałką.
Rusałkiem.
Ten mnie rusał, tamten mnie rusał. Był taki kawał, no co?
No ja wiem o tym! Przecież pamiętam.
O, że kobiety są jak kotki, ten mnie miał, tamten mnie miał.
<laughs> Ty wiesz, że cię ogląda szanowna młodzieży i się gorszy.
Że są ko- kobiety dziecinne.
I się gorszy. Nie gorsz młodzieży.
Co do rączki, to do buzi.
Nie gorsz młodzieży.
Dobra, już siedzę cicho.
<laughs>
Na kłódkę gęba.
A, w ogóle to jest film instruktażowy, jak nie robić makijażu. <laughs>
Ale poznam się po.
Co?
Poznam się po?
Nie wiem. Skąd mam wiedzieć? Ja wiem, że generalnie tutaj nie będzie widać rzeczy, bo ja naprawdę bardzo mało tego nakładam, ale, ale na, na żywo widać. Musicie, musicie mnie zaufać. <laughs> Żeby nie było, wiecie, podwójnego podbródka. Tak wiesz, maskujemy starość.
Jaką starość? Jaką starość? Ja mam osiemnaście plus wat.
<laughs>
Hello!
Tak, hello.
Ale to jest fajne, bo będzie taki przeskok, bo ja zawsze robię raczej takie mocniejsze makijaże.
Mm.
Więc teraz będzie coś takiego lżejszego i wiesz, w innym wydaniu będzie mizia.
No, ale to wiesz, taka miła odmiana.
Fajnie, fajnie, tak, oczywiście. W ogóle Kasia używa pędzli, których ja nie pamiętam kiedy używałam ostatnio.
No ja tak, ale ja wyciągam losowo, tu jest ich milion.
Naprawdę. Totalna nisza. Ale to jest totalna nisza, nie? Bo one, ja nie wiem, czy ja w ogóle kiedykolwiek je używałam. <laughs> No.
Róż. Bardzo fajny róż y, z Biedry, ja go też posiadam.
Tak, fajne, fajne. Bardzo tani.
Y, tanie. Ogólnie te takie nawet maciupeńkie różyki, te, bo to była y, chyba limitka.
Tak, chyba tak.
Ale ogólnie tam jest taki odcień, który ma takie delikatne drobinki, lekko srebrnawe. On jest po prostu prześlicznym różykiem, ja go uwielbiam, ja już mam dziurę w nim, nie?
Mhm.
Generalnie ja, ja lubię róże, wiesz?
O.
No ja mam...
Bo róże są fajnymi kosmetykami.
nie...
Bardzo są niedoceniane przez ludzi, bo ludzie się boją, że będą wyglądać albo na, wiesz, jakoś tam, no, na czerwonych i w ogóle gdzieś tam, hmm, a to jest tak, naczynka czy coś.
Tak, ciepło. No. Tak, bo jeżeli ktoś ma zbyt, wiesz, zbyt, naczynka porozszerzane, to się ludzie boją, że im róż krzywdę zrobi.
Tak. Tak. A to jest, a róż naprawdę jest super sprawą i no, ja sobie nie wyobrażam bez różu.
Ja też róże bardzo lubię. Wiesz, ja generalnie sobie lubię...
W ogóle róż jest bardzo sexy. Według mnie to jest jeden z najseksowniejszych kosmetyków, jaki kobieta może mieć. No, no bo patrz, jak masz taki rumieniec i w ogóle, to faceci jakoś tak podświadomie, instynktownie bardziej na to działają, no wiesz, reagują. No, no a nie? Jak wiesz, masz kolory, ty wyglądasz tak na świeżo, tak dziewiczo i tego, tego, tamtego, no. A nie? Ja uważam, że tak.
A nie, to ty zostaw w spokoju.
<laughs> Dobra, wymyślam.
<laughs> Nie, serio.
No, a tak jest! Na co facet może reagować bardziej?
No nie wiem, na piersi, biodra.
Mówię o makijażu teraz. Skupiam się na makijażu, a nie na piersiach i na biodrach.
Nie stresuj się.
O, tak poproszę dużo. Dużo, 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 dużo. Lubię. Lubię, jak się świeci.
Powiedziałabym ci, wiesz, na dupie się poświeć.
Widzicie, jak krzyczy na mnie? Nie krzyczy?
Tak, zmuszam ją do posłuszeństwa. <laughs> Boże, ten, ten, ten filmik będzie miał mi, minus, minus milion <laughs> wyświetleń.
Już nic nie mogę.
Ty dajesz rozświetlacz też tutaj i tutaj?
Tak, tak.
A to jest ciekawe, nigdy nie dałam. Nigdy. Ani... Czyli tu na skronie dajesz.
Tak, tak, żeby po prostu ci, yy, czoło wydawało się pomniejsze. <laughs> W sensie takie, wiesz, bo jak dajesz tutaj, to masz wrażenie, że, że, że masz guza, a tu ci się...
O. Znaczy... No ale, no ale jak dajesz rozświetlacz, to ci właśnie powiększa.
No niekoniecznie, bo tu masz bronzer, więc ja, ja go tak daję odrobinkę tylko.
No. Mhm. Okej, no dobra.
Ludzie lubią na łupu kupi, kupi czegoś tam.
A ja też daję, no czasem daję, bo ja mam małe usta, więc sobie tak optyma, wiesz, powiększam. Wizualnie.
Spoko.
Mhm.
Finito.
No jak to finito, a jeszcze oczy.
<laughs> A jeszcze, i, i, jeszcze gałki oczne, proszę państwa.
Czuję się niezaspokojona, ja chcę jeszcze oczy. Wszystko chcę.
No rozpełzły ci się brwi. <laughs> Baza to jest Too Faced y, Anti-Crease.
Shadow Insurance. Tak wygląda. Taka fajna baza. Bardzo fajna.
Mam niej, tak, mam na niej właśnie dzisiaj zrobiony makijaż.
Taka silikonowa.
Jestem ciekawa, y, jak baza na zasadzie im mniej, tym lepiej.
Jak się utrzyma. Mhm.
I ona w ogóle działa jak ten, jak ja, jak ja to mówiłam przed chwilą, jak...
Ym, silikon. Że im bardziej przyciskasz, to tym bardziej się uwalnia po prostu takie...
Mhm, robi się bardziej klejąca.
Tak.
Zdaję sobie sprawę, że dziś, że dziś nie będzie makijażu z kreskiem.
Nie, dobrze. Okej. Ja nie...
Nie będzie kreski, ponieważ ja mam y, ręce, które ow- owładnął Parkinson i niestety.
Ja nie... Ale ja nie, nie zawsze robię kreskę. Nie jestem jakąś wielką fanką kreski.
Aha.
Także spoko.
Nie?
Mm, nie.
Okej. Przypudruję paletką od Kat Von D. O, kopci się. <laughs>
Mhm. Ale czyli ty na bazę pod cienie dajesz normalny cień i przypudrowujesz to?
Ja normalnie na bazę daję odrobinę pudru. Bo ja nie mam tak wpra...
No ale to bez sensu, bo wtedy ci nie, nie łapie przecież cieni.
Łapię, ale ja po prostu chcę taką lekką chmurkę tego koloru. Na tej zasadzie.
Mhm, rozumiem.
Dobra. Taką...
Czyli wolisz bardziej po prostu lżejsze.
Tak.
No okej. A dajesz jakieś cienie, czy tylko będziesz na bronzerze?
Tam, otwórz. Nie, otwórz oczy.
Mhm.
Pierwsze z szafki. Znalazłem takie, one, ale one, ale one były pierwsze z szafki.
Wiedziałam. Aha, pierwsze szafki, ona zapamiętała, że to tam są, taka paleta. Mm, ja już ją znam.
Mhm. Jejku, ludzie, płynę. Jak tu ciepło. Jak tu jest ciepło. Jak tu jest ciepło. Pełna cisza, pełna koncentracja. Proszę Państwa, robią górną powiekę.
Skupienie.
Co za emocje. Tak, teraz.
Yeah, czy im wyjdzie, czy dadzą radę?
<laughs> Tak, czy to jest Do zrobienia. Jesteś taka grzeczna, ty na mnie nie krzyczysz. Że się taka komfortowa.
No wiesz, jak tak stoisz przy moim oku z tym pędzlem, to bym się bała trochę.
<laughs> Mi się bała trochę. Dobra.
Mogłabym źle skończyć.
Oj tam źle. Oj tam źle, od razu źle. Ja tu nie przyjechałam, żeby cię, nie wiem, wy, wy, wykończyć.
Mhm. Skończę bez oka, być takie jedno, jednooki bandyta, jednooka mizia.
Nigdy nie marzyłaś, żeby zostać piratem? <laughs>
<laughs> No jakby tak, wiesz, Johnny Depp był, tam grał ze mną na tym okręcie, to bym się zastanowiła. Tak to nie.
Johnny, Jo-, Johnny pomylony.
Johnny już nie wygląda tak fajnie, jak wyglądał.
Nie, ja wolę Keanu.
No nie?
Ja to już...
O, no też.
Tak. Od lat. Od momentu, jak zobaczyłam go w filmie Speed, tak to była po prostu miłość.
A, myślałam, że w Matrixie.
I to jest... Eh, Matrix był później. Anastazja Subculture. Zamknij. Chcę ci dać tego za dużo, już ci dałam.
E, bo to jest mocno napigmentowana paleta, nie?
Wiem, mam tę paletę nieszczęsną.
No, fajna jest.
Ja ją uwielbiam. Ja w ogóle nie rozumiem tego, że ludzie mogą <laughs> nie lubić tej palety.
Też ją mam. O, no.
Ja ją uwielbiam.
Wiem.
To jest, to jest w ogóle moja, moja kolorówka. Tusz y, Big Volume Mascara Real Shock od Eveline. No, dobra.
Wiedziałam, a.
Spoko, ja to tutaj zaraz naprawię. Otwórz oczko. I zamknij. Tak, napaćkam. Ale ci urosły na tej odżywce te rzęsiory, nie?
A, widzisz.
Jesteś cała wy-, radośnie wypaćkana. Kto się paćka tuszem za każdym razem, to daje nam łapkę w górę, nie?
Autentycznie.
Autentycznie, za każdym razem, jeżeli ktoś to robi, potem siedzi z patyczkiem i skrobie, to, to dajcie łapkę.
I czyści. Albo ze spiralką.
Tak.
Też tak mam. Standard.
Ja się boję malować ludziom oczy. Ach, to, nie, otwórz. Otwórz, otwórz. Aaaa. Pomagasz mi, dziękuję.
Ja się mniej boję chyba od ciebie.
<laughs> Ja się, mnie się ręka trzęsie.
Mam.
Pokaż się.
Już mam oczy tak uodpornione, że chyba nic już tutaj.
Dobra, czekaj. Jo, dobra, to chyba jedno starczy.
Już?
No, ja nie umiem, ja się boję. <laughs> Ja nie chcę ci krzywdy.
Nie panikuj.
Zamknij oko. Ja ci nie chcę generalnie zrobić krzywdy. A ja paćkałam. A ja paćkałam. Otwórz, otwórz, otwórz.
Wyczyści się.
No.
No teraz to mi wlazło w oko.
Naprawi się.
Spoko, damy radę, wyczyścimy.
Kon-, koniec. Koniec. Ostatni element makijażu, moi drodzy. Usta. Jako że ja konturówki nie używam, bo w sumie nie mam ten. No. Mamy pomadkę L'Oréal Paris numer sześćset trzydzieści. sześćset trzydzieści, tak. Beige et Nuit.
Mhm.
No to co? Robimy.
Tak, działamy.
Zróbmy to. Ale prawie. O, ona jest idealna, ona jest koloru twoich ust.
Tak?
No.
Fajnie. Lubię takie. Mhm.
No.
I wszystko.
Normalnie tak się zmęczyłam, jakbym zaorała pół pola, słuchajcie.
Już mogę sprawdzić?
No.
Tak?
No.
O. Ej, no ładnie. Podoba mi się.
Bo jest oprócz co innego.
Fajnie, tak bardzo naturalnie.
Wiecie.
Co tam pyskujesz? Co tam pod nosem gadasz? Nie, ładnie jest. Podoba mi się, bo jest bardzo naturalnie. Jedyne co bym, wiesz co zrobiła? To bym dała jeszcze trochę y, maskary na dolne rzęsy, ale tak to mi się wszystko podoba.
Mhm. Mhm. No to proszę.
Mm. Nie no, czekaj, no zaraz, no spoko, no. No spokojnie, spokojnie, nie stara.
No spokojnie, spokojnie. Dobrze, no ja się stresuję, no.
Fajne, podoba mi się kolor ust. Rzęsy też bardzo w ogóle naturalnie. I cienie też są fajne, Dan. No super. No, to jest tak bardzo w twoim stylu. A wy co myślicie? Piszcie proszę w komentarzach pod filmem, czy podoba wam się ten taki naturalny, bardzo, no bardzo taki make-up, no make-up, prawda?
Mhm.
Mhm. Dziękujemy serdecznie za uwagę. Ściskamy Was bardzo mocno. Kasia, myślę, spisała się na piątkę z plusem i jak najbardziej warto tutaj zostawić kciuk w górę pod tym filmem.
Mhm.
Tak więc dla Kasi zostawiamy kciuk w górę. Dzięki, Kasiu, za piękny makijaż.
Nie ma za co. Nie ma za co. Nie ma za co.
Mogę iść kosić siano.
Koniecznie kosą. Bawcie się dobrze. Do następnego.
Mm, buziaki, pa!
<laughs>